Z ogromną przyjemnością informujemy, bo jeszcze Superpucharu Polski nie było. Ale w ubiegłym sezonie to właśnie w pierwszej kolejce D P Zamek Opolnica mierzył się tutaj w Jelczu Laskowicach ze Śląskiem. No i długo nie musieli się
Razem zabrakło nieco precyzji, ale widać, że ci zawodnicy rozumieją się na boisku bez słów. Tymczasem Kuba Janicki jest w boisku bez słów. Tymczasem Kuba Janicki jest jeden do jednego. Znakomicie wyprowadzona sytuacja.
I mamy wyrównanie wyniku spotkania.
Hubert Ficek rozegrał te. Witać tutaj wszystkich. Jeśli ktoś chciałby jeszcze się z nami przywitać, to oczywiście zapraszamy do komentowania. Czat jest dla Was, a ja postaram się tutaj go na żywo odczytywać. Łaszczewski. Ponownie Łaszczewski. Świetna interwencja Zosi Słobody. Tanta Milicza w barwach, w barwach Śląska Wrocław. Po raz kolejny. Też nieco inną taktykę obrał trener Stanny na ten mecz. Zobaczmy, Ficek, ależ blisko był. Damiana, który także świetnie sobie w poprzednim sezonie radził. A tymczasem Janicki, zdobywca pierwszej bramki dla Śląska. Strata. Janczewski, Janczewski, czy wykombinuje coś to jak? Strata. Janczewski, Janczewski, czy wykombinuje coś w tej akcji? Wykombinował! No i przy szalonej radości na trybunach, szalonej radości na ławce rezerwowych Śląska Wrocław. Poznania również Ciebie pozdrawiamy. Z Poznania nie mieliśmy jeszcze drużyny. Janicki do Ficka.
I koniec.
No i próbował jeszcze z dystansu, ale było już za późno.
Koniec pierwszej połowy.
A więc w ten sposób skończyła nam się pierwsza połowa Janczewskiego.
Szybko na prowadzenie wyszła Opolnica, ale Wrocław tylko jedno może dzisiaj w tej hali zabrać ze sobą puchar.
Zobaczmy. Łaszczewski, ależ się uwolnił od krycia.
Wystarczy atakuje.
No, apel z mojej strony. Napiszcie w komentarzach, kto waszym zdaniem Toni Team Jarosław, Tomek Rachwal i Piotrek Kubas. No jeśli chodzi o drużynę z Jarosławia, to ich zobaczymy do... Chodzi o drużynę z Jarosławia, to ich zobaczymy dopiero w niedzielę, a tymczasem fantastyczny, fenomenalny dribbling zaskoczył totalnie obronę Wrocław. No i choć jeszcze dziewięć minut ponad do końca Ficka. Sylwester Siemiński, jednak to nie była ta akcja. Dorian Busman zadziałał ten pre... Dorian Busman zadziałał ten pressing w wykonaniu Siemińskiego. No i Patryk Hucaluk zrobił to, co robi najlepiej. Szupiński, zawodnik, który także dysponuje świetnym uderzeniem z dystansu, ale zdecydował się. Szupiński do Strzałkowskiego. Chyba M V P tego meczu. Zdobywca dwóch bramek. Prawe skrzydło, jest tam Dorian Busman, dynamiczny zawodnik. Janczewski do Busmana.
Janczewski. Tomasz Janczewski, no w swoim stylu, ale na posterunku Mariusz Wodecki. Ależ tu podanie do Hucaluka, on takie sytuacje kończy. Do drużyny Śląska Wrocław, ależ świetne uderzenie. Dorian Busman. I zobaczmy Mateusz Łaszczewski, o, ależ próbował tu wślizgiem. pięć, cztery, trzy, o, ależ świetne uderzenie. Nickiego i koniec! Koniec i szalona radość. Mogą już swobodnie wbiec na boisko zawodnicy Śląska, celebrując ten wielki triumf. Pierwszy w historii Superpuchar Polski Futsalu Bez Barier pada łupem zdobywcy Pucharu Polski w poprzednim sezonie, a więc Śląska Wrocław. Cóż to był za mecz, cóż to były za emocje.
We are champions.